2023, witam was w nowym odcinku, sorry za wyrąbanie wam uszu w powietrze. Dzisiaj Procreate, czyli tak wam obiecałem, grafik będzie testował nowy program. Pierwszy raz będę to robił, jestem totalnym laikiem, totalnym lamusem. Przede mną podstawowy tablecik od Apple'a, to jest chyba 10,5 cali. Mam piórko zakupione, Daria się tym bawi już od jakiegoś czasu i mówi, że ten Procreate to jest naprawdę, naprawdę, naprawdę kozacki program do rysowania. A jako że w ankiecie wygrały mocno Pokemony i Wednesday w ogóle zostało strącone na drugi plan, no to bez zbędnego gadania dzisiaj porysujemy trochę Pokemonów. To jak mi wyjdzie, to wszystko zależy od tego, jak mi się będzie z tego korzystało i czy mi się wszystko tutaj nagra. Tutaj macie drugą kamerę, dzień dobry, w razie czego gdyby mi nagrywanie na tablecie padło, no znacie mnie, nie sprawdzam rzeczy przed ich nagraniem, <laughs> więc będziemy cię testowali mocno, trzymajcie kciuki, a ja, no tak, odpalam nowy plik, jak to się robi? <laughs> Galeria. Dobra, wróćmy sobie do galerii. Okej, tutaj są wszystkie zdjęcia i rysunki Darii. Nowe płótno, no jest. Zmieniam na szary, tu mogę chyba zmienić, nie? Pyk, kolor tła. Oj, tak, byczku. Dobra, mamy to. Bardzo intuicyjne na razie, nie? Przede wszystkim tak jak na to patrzę, to bardzo intuicyjne. I zastanawiam się, na ile ta kamera ma sens, że wy będziecie widzieli mnie zgarbionego do dołu, więc może szybko przerzucę ją jakoś tak, żebyście widzieli może trochę mnie, ale bardziej tablet, żeby mieć w razie czego jeszcze jeden kąt padania kamery. Dobra, no jak cię mogę, chyba jest okej. Tu jest w kadrze wszystko? Tak, chyba jest w porządku, dobra. To ja bym uderzył w tego Pikacza na sam początek, tak? Albo wpiszę Pokemon i zobaczymy, co mi wyskoczy. Dobra, nie będziemy takimi casualowcami. Polecimy sobie z Charmanderem na dzień dobry. Nie będziemy aż tak bardzo casualowi. A kogo ja oszukuję? Charmander. <laughs> Ale innowacje, że w takim razie ja wybieram kolor. Na razie bardzo intuicyjnie, bardzo przyjemnie. Czerwony, jakiś taki ciemnawy, niech będzie sobie. Albo nie, dobra, szarym lecimy. Ale dziwny feeling jest tego, wow, wow, wow. Oj, powiem wam, że strasznie dziwny feeling rysowania, bo to się bardzo ślizga, nie? Nie jestem przyzwyczajony do czegoś takiego. Oczywiście mam rękawiczkę od mojego tabletu ekranowego, z tego względu, że jestem nauczony, że to się powinno ślizgać i nie chcę nic, broń Boże, nacisnąć. Więc tak też zrobimy. Dobra, tu będzie to, tu będzie taki knykieć, powiedzmy. No dobra, to wygląda na razie w porządku, na razie jest znośnie. Tu będzie wielki owal, okej. Tu będzie drugi owal. Jakoś tak, powiedzmy. Czekaj, tu będzie... W ogóle to jest to strasznie krótkie ma te nóżki. Jakoś tak, ty, ale jazda. Charmander, ty jesteś krzywy. <laughs> No dobra, ej, ale rysuje się... Okej, cofam wszystko. Rysuje się bardzo, bardzo, bardzo przyjemnie. Troszkę za mała głowa jest. Teraz pytanie, czy ja mogę na przykład zaznaczyć sobie fragment, żeby wyciąć głowę? Pewnie tak. Dowolne, jednolite, bla, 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 pionowo, przyciąganie, dwuliniowa. Czy to jest jakieś lasso? Odręczne. Poczekajcie, cyk. No. Czy ja mogę teraz to... O kurde! Ej, to jest bardzo intuicyjne. To jest fajniutkie. Dobra, powiem wam tak, na razie bardzo przyjemne w odczuciu, nie?
Serio, bardzo przyjemne w odczuciu. Weźmy sobie taki serdeczny, no piąteczka, myślę, że rozmiar będzie w porządku. Mogę sobie to teraz chamsko przybliżyć i po prostu narysować sobie to, co uważam za słuszne. Tylko czy jestem na dobrej warstwie? No tak, wszystko jest w porządku. Tak, zajebiście, dobra, ej, bardzo, bardzo, bardzo proste to jest na razie, serio. Ja wiem, że ja wam obiecałem realistyczne Pokemony, ale umówmy się, korzystam z tego pierwszy raz. Ale jakbyście chcieli w przyszłości, żebym sobie na to poświęcił trochę więcej czasu i trochę bardziej się postarał tutaj zrobić coś fajnego, to ja nie widzę problemu, żeby dać szansę temu programowi jeszcze raz. O kurde, poczekajcie, to mi wygładza linię, tylko że ja jestem troszkę upo. Czy dam radę to zrobić na jeden raz? No jak cię mogę, trochę rozmyte na dole jest. Możemy to zrobić na dwa razy, ok? Tu będzie jeden swing. Whip. Dobra, okej, musi tak być. Tu będzie drugi na dole, ok. O nie. Pomimo takich małych mankamentów, mam wrażenie, cały czas wam się staram trzymać to w kadrze, to jest w porządku. Trochę mi na przykład nie dociąga linia, to wydaje mi się, że strasznie jest to śliskie, w sensie, że to mi się ślizga, bo na przykład w moim tablecie tym ekranowym ja mam matowy ekran, nie? Słyszycie pewnie. On jest pokryty takim czymś, że to jest matowe. Tutaj tego nie ma, on jest śliski i mega duże wrażenie, że mi się ślizga, to tak trochę telepie mi się, nie? Ale dobra, może to jest tylko, mówię jak jest, mówię moje odczucia, bo naprawdę program jest zarąbiście dobry. Dobra, ja się skupię i postaram się go przynajmniej narysować całego i zobaczymy, gdzie mnie to zaprowadzi. Tak na świeżo powiem wam, że samo rysowanie w Procreate jest bardzo przyjemne, ale tak mi drżała ręka, niemiłosiernie mi się ślizgało to piórko po ekranie i przyznam szczerze, że pierwszy raz miałem do czynienia z taką formą rysowania na tablecie, ale powiem wam, że dotykowy, intuicyjny ekran, którym sobie możecie przybliżać palcami, oddalać, przekręcać to wszystko, kiedy możecie sobie bezpośrednio z kubła, z farbą pobrać kolor, przerzucić i wypełnić całą formę, no jest to strasznie przyjemne, ale o tym później.
O, ależ to jest... To, że to tak się dociąga ładnie, zobaczcie, to mi się samo dokształca do linii. Ojejuś Maria. Jakie to jest ale to musi być przyjemne do rysowania jakichś semirealizmów. Słuchajcie, ja troszeczkę może za ambitnie podszedłem do tej ankiety, że chciałem już od razu realistyczne Pokemony rysować, nie? Bo to jest moje pierwsze starcie z tym programem, musicie mieć dla mnie troszeczkę wyrozumiałości też. Ale postaram się tak go pocieniować, żeby wyglądał dobrze, ok? Tu są zapisane oczywiście barwy, wiadomo. Postaram się go tak przycieniować, żebyście byli zaskoczeni, ok? Tyle wam mogę obiecać, bo kurde, trochę się przeraziłem na dzień dobry, żeby taki ciężki program sobie brać. Oczywiście, że w ankiecie fajnie to wszystko brzmiało, ale jak na papierze już do tego usiadłem, to byłem taki trochę na zasadzie, coś ty kurde zrobił, nie? <laughs> Ale mam wrażenie, że uda mi się zrobić cokolwiek przyjemnego. Musicie mi zaufać, że szansa jest duża.
Ej, wow, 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 oglądasz, a jeszcze nie zostawiłeś albo nie zostawiłaś suba i lajka? Nie, no proszę mi to zmienić w tym momencie. Z góry dzięki.
Jak zobaczyłem, ile jest tak naprawdę pędzli tutaj w tym programie, no to się kurczę troszeczkę złapałem za głowę, nie? Nie spodziewałem się, że aż tyle jest fajnych możliwości. Ja się oczywiście nasłuchałem o tym programie bardzo dużo pozytywnych rzeczy, nie?
Ale wiecie, jak to jest. W praktyce często nie jest tak, jak ludzie mówią, a tutaj widzę, że kurde, jest duża szansa, że tak właśnie jest. Dobra, mamy problem natury takiej, że mam mimo wszystko maskę i tak dalej, jest wszystko przyjemnie, tylko że... No właśnie, co tu jest? A, bo tu jest jeszcze kolorki do wybierania pewnie, tak? W lewo dać? Czekajcie, zablokuj, nie. Wypełnij warstwę, może kurde, wypełnij warstwę? O no, nie chciałem tego robić. A, bo ja na masce rysuję, no dobra, a jak będę rysował tak, to mi pewnie wszystko wywali, nie? Dobra, teraz mi dajcie czas, ja się będę tym babrał, bawił i cudował. I gwarantuję wam, że jak sobie dam na pyk powiel, dobra. Kurczę, jak zrobić teraz tak, żeby cieniowało mi tylko w kształcie? Kurde, ja wiem, co chcę zrobić, tylko mam problem z tym, żeby to zrobić. Chciałbym to zaznaczyć i tylko w obrębie tego obrazka dodawać cienie, nie? Wybiorę jakiś inny ten narzędzie, cofnij, dobra, jest cofnięte. Czyli tak, muszę to zduplikować, powiel, powiel, pyk, ok. Zaznacz całość, wybierz, krycie tak na 40, ok. Ściemnianie liniowe, 25 nawet niech będzie. Ja to zrobię troszeczkę na opak oczywiście, ja wiem, że pewnie da się to zrobić milion razy prościej. Wybiorę gumkę i teraz weźmiemy jakiś fajny pędzel. Malarskie, artystyczne. To wygląda fajnie. Wolałbym to, no, powiedzmy szczerze, sobie z drugą stronę dodawać i raczej cieniować, a nie wymazywać cień. Ale no dobra, troszeczkę tutaj wjedziemy na improwizację. A poczekaj, mogę zrobić coś innego jeszcze? Cofnij to i zmień mi krycie tak na 45. O, widzisz, i teraz rozmawiamy. Okej. Dobra, ja to sobie szybko przycieniuję, to może złe słowo w tym aspekcie teraz co robię, ale sobie to szybko wyjaskrawię, powiedzmy.
Wymazałem sobie pierwszy stopień cieni, ale wiedziałem, że będę musiał dodawać następne od zera, więc postanowiłem poprosić o pomoc myszę.
Mysza? Mam problem pewnego rodzaju.
Ale wtedy to jest tylko ta warstwa, na której jest to. Musiałbyś to połączyć w jedno. Teraz możesz to. Albo wiesz co? Nie, zrobimy jeszcze inaczej.
O, no to o to mi chodziło, dobra.
No to masz maskę przecinającą wtedy.
Dobra, dzięki.
Mysza pokazała mi, jak zrobić maskę wiążącą, tak to się chyba nazywa, nawet nie pamiętam dokładnie. W każdym razie maskuję wam górną warstwę z dolnym elementem. W ten sposób scaliłem sobie wszystkie warstwy mojego Charmandera, dodałem sobie warstwę wyżej z niskim kryciem, ze ściemnianiem liniowym, już tak jak to robię normalnie. Potem dodałem z nakładką i oczywiście wypełniając na tej masce, wypełniało mi tylko i wyłącznie kształt, gdzie był Charmander. Dzięki temu wiedziałem, że mogę sobie usunąć line art, czyli przerysowałem po prostu line art na jaśniejszą barwą. Po lewej stronie jak macie te dwa suwaczki, tam macie rozmiar pędzla i krycie pędzla i po środku jest taki kwadracik, którym możecie sobie pobierać kolory. To jest po prostu pipeta pod ręką, pod palcem lewej ręki. No jest to fenomenalnie zrobiony program i myślałem, że będzie mi sprawiał większe trudności, mimo że korzystam z niego pierwszy raz, ale mam wrażenie, że jak na godzinkę z hakiem, bo tyle mi zajął cały rysunek, to wyszło mi to naprawdę nie najgorzej. Nie jest fenomenalnie, jest trochę głupiutki z twarzy szczególnie, ale ma swój urok, kurczę. Zapraszam was na efekt finalny, dajcie koniecznie znać w komentarzu, czy chcecie więcej tego programu, I czy mam trochę bardziej kombinować w semirealizmie, bo z pewnością da się z tego programu wyjąć dużo więcej. Voila, odkładam piórko, a to była moja próba zrobienia Charmandera, a raczej Pokemona w semirealizmie. Czy mi wyszło, czy nie, ocencie sami. Jak na pierwszą próbę uważam, że nie jest najgorzej, nie poświęciłem na niego tyle uwagi, ile mógłbym poświęcić, ale szczerze to nie czuję się na siłach, żeby na razie zrobić coś lepszego, ale program naprawdę 10 na 10 warty ogromnej uwagi. Jestem pod naprawdę dużym wrażeniem, mimo że to jest malutki tablecik, bo zobaczcie, że jest wielkości mojej dłoni, to jakość tego, co wykonałem, jest naprawdę, naprawdę na najwyższym poziomie. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Ja byłem Prozure, wy byliście wy, to był Charmander, przejaskrawiony jak diabli pewnie, no właśnie tak myślałem. O, dajcie mi znać w komentarzach, czy sobie poradziłem i napiszcie pomysły na kolejne rysunki w tej aplikacji, bo chyba damy jej więcej szans. Trzymajcie się, do zobaczenia już niebawem. Cześć!